Cześć, tutaj Kuba, a to jest siódmy i ostatni odcinek z historii z WrestleMania 15 w grze WWE 14 w trybie Attitude Era. Więc jedziemy, ostatni mecz. Oprócz tej historii czeka nas jeszcze off-script, więc zaczynamy Bret Hart kontra The Undertaker. SummerSlam. Ach, walka marzeń, jakby to powiedzieć. Naprawdę. O ile się nie mylę, pas WWE jest na szali. No ale cóż. Przekonajmy się, jak to będzie wyglądać. Okej. No i nadchodzi sędzia specjalny. Shawn Michaels.
Contest is a special referee match. And it's for the WWE Championship.
Dokładnie, SummerSlam Heart and Soul.
Referee for this match, San Antonio, Texas, weighing 227 pounds,
Czyli to było jakby takie motto heart, czyli serce, dusza, czyli od Undertakera.
Kid.
Takie coś jak WrestleMania 28 Once in a Lifetime.
Up next, Bret Hart takes on The Undertaker was Shawn.
No tam jakiś dialog był od JR-a. No ale nic, nadchodzi Bret the Hitman Hart. Dun, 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 dun.
Approaching the ring from Calgary, Alberta, Canada, weighing 234 pounds, Bret Hitman.
Świetna kurtka, niesamowite. Hart!
And let's get these stipulations straight. If Bret Hart loses, he will never compete.
No i okej. To sobie również przewiniemy. No i czekamy na wejście The Undertakera, które sobie pominiemy jak najszybciej, bo naprawdę setki razy je widzieliśmy. No chyba że jest ktoś taki, kto nie widział wejścia, no ale wątpię. A stage fajny, taki mały, zgrabny. No ale nie o stage'u, nie kręcę tego odcinka ze względu na stage. Kręcę ten odcinek ze względu na tą walkę. Ponieważ w dzisiejszym odcinku zakończymy główną historię trybu Attitude Era Mode. Więc rozpoczynamy.
And Michaels says, let's do this.
Get Undertaker Damage to Moderate.
Shawn Michaels officiating this match between the champion Undertaker and the challenger, Bret Hitman Hart.
To Moderate. Mamy go bić do stopnia Moderate. Później mamy wykonać Attitude Moment, ok, więc zobaczymy.
And as much as we all know Shawn Michaels doesn't want to, if he shows any bias against Bret Hart, Michaels won't be able to wrestle in the United States ever again.
I Atomic Drop Clothesline. Nic z tego nie wyszło. I o mój Boże, nadzianie. Nadzianie na liny chop.
And if Bret Hart loses this match, he'll never be able to compete in the United States again.
Jeden punch, nic z tego, Undertaker. Niczym jakbym widział. 20, nie bez przesady, 15 lat później Alberto Del Rio, Cross Arm Breaker, Arm Drag Breaker.
Submission is locked in, and the referee is ignoring it. And he's out. I think our guest referee just showed up to watch these two tear each other apart.
Nie no dobra, po prostu Arm Drag.
He fights it off.
Dobra, teraz sobie obijemy i nic z tego, Undertaker jednak kontruje.
Nicely avoided there.
A kurde, skubany Taker.
And that attack was dodged.
Ale fajny ma ten strój nawet.
Z Attitude Era i Running Bulldog, okej.
Bulldog headlock, face first to the floor.
Może teraz Bret Hart odzyska kontrolę, clothesline, odbicie od lin i back body drop, okej.
Did you hear that? Undertaker counters it.
Nie no, nie wiem, może teraz, chwila, chwila.
Undertaker way too experienced to get caught by that.
Ajejej, po raz kolejny back body drop, dobra.
Undertaker counters.
No i Irish Whip skontrowany. Taker nic nie zrobił.
Bret Hart showing the excellence of execution here.
Proszę bardzo, Hart kontruje, Bret Hart i clothesline. Clothesline z tyłu.
He lights up his chest with that chop.
Może teraz go bijemy bardziej, a nic z tego. Nic z tego. I Shinbreaker.
What a vicious with the knee.
To są całe typowe, klasyczne akcje od Hitmana, zwanego Brettem Hartem. Raczej na odwrót.
Now that's a suplex.
Bretta Harta zwanego The Hitmanem.
And that's a beautiful counter by The Undertaker.
Bret The Hitman Hart. No i teraz nie ma puncha. Irish Whip skontrowany i nadział się, nadział się i jeszcze Axe Handle w plecy.
Putting the knee to his opponent. What an elbow drop.
Nie ma tyłu pleców, nie ma przodu pleców.
What a knife-edge chop.
Są tylko, no jest, to jest ciężkie określenie. Parafrazy, takie tam pierdoły. Dobra, po raz kolejny Shinbreaker od obecnego, nie, on jest obecnym mistrzem?
Oh, did you see that knee? The Hitman sees his opportunity.
Nie wiem, chyba tak. Nie, nie. Texas Piledriver!
Again, tremendous controversy in this matchup.
Texas Piledriver! Texas Piledriver!
The officials put into the contract for Bret Hart what Bret stated verbally, that he would never compete in the United States again unless the Hitman Hart.
I Irish Whip, dobra. Od dawno nie rozwaliliśmy sobie barykady w Attitude Erze, więc po raz kolejny sobie ją rozwalimy, żeby obić Undertakera.
Come on, ref, do your job.
Panie i panowie, Bret Hart, o mój Boże!
What's he got in mind? You can almost sense the desperation, for the lack of a better term, of both these men.
Spear! Spear, spear od Bretta Harta.
Well, they're certainly giving it their all. No doubt about that. And so has Shawn Michaels thus far.
Spear od Bretta Harta.
Michaels asking officials to be the guest referee.
Wow, dobra. Może teraz. I prosto.
He was granted that.
Critical już jest.
But then, unfortunately for Michaels, a provision was put into his contract that stated he could not favor The Undertaker.
Undertaker. Dobra, Attitude Moment. Dobra. I jest teraz headbutt. Dobra, Attitude Moment. Nie wiem, przypnijmy go, może coś się wydarzy.
If he did, Shawn would be excommunicated to a certain extent here in America.
Raz, dwa, what? Jezus Maria, ale szybkie liczenie.
So we're seeing the unlikely objective officiating for Shawn Michaels.
Nie wiem, może teraz nie jak wykona na tombstone.
And we're also seeing a real knockdown drag out by Bret Hart and Undertaker.
O, co się dzieje? I, o mój Boże, nie! O mój Boże, nie! Nie wierzę, panie i panowie, nie wierzę.
Having the skill to pull that off has pro written all over it.
Mamy iść po krzesło poza ring i wnieść je tutaj, ale co się stało?
Challenger has to remember, if he gets disqualified, he can't win the title.
No i tutaj krzesełka są innego koloru. No i... Dobra, może tak.
The Undertaker is just so skilled.
O mój Boże, nie tak.
Look at that reversal.
Co się dzieje? Przecież kurde no.
He's left the ring again, playing mind games with his opponent.
Wheel in the ring. No i jest krzesło w ringu i chair shot.
Oh, my God, what a chair shot.
Pin Undertaker.
Oh, that was brutal.
Pin.
On the Bret Hart into the cover.
Przypinamy.
Michaels, krzesełko wgniecione.
Michaels getting to his feet, and look, King, Michaels sees the chair.
Co to ma znaczyć, nie?
What chair? You know exactly what chair, King.
Co się dzieje? Michaels, licz!
And Michaels doesn't trust Bret Hart one bit here.
No i tak, wymówki. Ale Thunder... O nie, splunięcie! O mój Boże, chair shot na Undertakerze.
Undertaker gets nailed with that chair again.
Bret Hart splunął Shawna Michaelsa. Raz, dwa. Bret Hart obrania swój pas.
WWE Champion, Bret Hitman Hart.
I don't believe this.
SummerSlam. Naprawdę, to wygląda świetnie. Bret Hart jako mistrz. I odblokowaliśmy arenę SummerSlam z 98 roku. No i co ja w tym momencie mogę powiedzieć? Nic nie mogę powiedzieć. Zakończyliśmy główny tryb ery Attitude. Główny tryb off-script. Już pierwszy odcinek z off-script już jutro. No i co my tutaj mamy? Rise of the X Complete. Austin 316 Complete. Brothers of Destruction Complete. The Great One Complete. Mankind Complete. WrestleMania 15 Complete. Tak wyglądają ratingi. No i porażka WCW. No niestety, tak to wyglądało. Już jutro w Off-Script czeka nas walka Kane kontra Vader. A do tego czasu dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, słyszymy się już jutro. Jesteśmy coraz bliżej zakończenia tego trybu, więc no nic. Mam nadzieję, że do końca tygodnia się wyrobię. Po 2-3 odcinki będą dziennie, więc dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam. Naprawdę, Attitude Era może być, więc to tyle. Cześć!